Eccellenza Reverendissima Monsignor Mieczysław, Arcivescovo Metropolita di Leopoli, eccellentissimi confratelli dell'Episcopato, signor rappresentante dell'Eccellentissimo Nunzio Apostolico, cari sacerdoti e persone consacrate, illustri rappresentanti delle chiese fraterne di rito orientale, spettabili rappresentanti della provincia e della città di Leopoli, cari fratelli e sorelle, cari e amati giovani e bambini.
Ekscelencjo, czcigodny arcybiskupie metropolito lwowski Mieczysławie, czcigodni bracia w biskupstwie, drodzy bracia w kapłaństwie i osoby życia konsekrowanego, znamienici przedstawiciele bratnich kościołów wschodnich, czcigodni reprezentanci województwa i miasta Lwowa, drodzy bracia i siostry, droga i kochana młodzieży oraz dzieci.
Con grande gioia, per la seconda volta, vengo nell'arcidiocesi di Leopoli, in questa bella città, della quale da secoli si dice Leopolis semper fidelis. Questo motto mi ha fatto riflettere e mi sono chiesto il perché di tale definizione, Leopoli sempre fedele. Nella ricerca della risposta mi sono rivolto alla sapienza evangelica, essendo convinto che solamente lì si possa trovare la risposta.
Z wielką radością już po raz drugi przybyłem do arcydiecezji lwowskiej, do tego pięknego miasta, o którym od wieku mówi się Leopolis sempre fidelis, Lwów zawsze wierny. To zdanie pobudziło mnie do refleksji i postawiło przede mną pytanie, skąd takie określenie Lwów zawsze wierny? W poszukiwaniu odpowiedzi odwołałem się do mądrości płynącej z Ewangelii, będąc przekonany, że tam znajdę odpowiedź. W rzeczy samej historia tego miasta jest historią osób prawdziwie mądrych, którzy przed wiekami wybrali drogę wskazaną przez Jezusa Chrystusa. O tej diecezji świadczą liczne kościoły, które są ozdobą waszego pięknego miasta. Zostały one wzniesione nie tylko po to, aby były podziwiane jako świadectwo historii kultury, ale przede wszystkim, aby w nich mógł zamieszkać nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, obecny w Najświętszym Sakramencie.
Obecność Boga pośród swojego ludu jest w rzeczywistości propozycją dla każdej osoby, która wchodząc do tych miejsc może stanąć przed Panem, aby Go adorować. Może tutaj w sakramencie chrztu znaleźć źródło oczyszczające z grzechów. W ciszy i tajemnicy konfesjonału otrzymać przebaczenie i odnowić życie. Tutaj osoba może zawsze posilić się ciałem pańskim i przyjąć pozostałe sakramenty. Wiele rzeczy można otrzymać w murach Kościoła, mając cnotę i wiarę. Jeżeli, w jednej, jeżeli z jednej strony jesteśmy wezwani do wiary i do zaufania, to z drugiej strony wiemy, że jest ona jedynym, jedynie wezwaniem do większej wierności temu, którego nazywamy pierwszym i ostatnim, początkiem i końcem, alfą i omegą. Zdanie to przypomina nam o obowiązku wierności i wiary, którą można zobaczyć w, osób, w sposób konkretny w naszym życiu prywatnym i rodzinnym, społecznym i narodowym. Wierności zdrowym zasadom, które z niej wypływają, przykazaniom Bożym, prawu miłości względem Boga i bliźniego, w prawdzie, która prowadzi do wolności, w poszanowaniu życia, które jest Bożym darem, i w końcu do poszanowania siebie samego w pozostałych ludzi, w takim wymiarze, w jakim każda osoba nosi w sobie obraz Boży i przypomina Boga żyjącego. Zdanie Leopoli Sempre Fidelis przypomina, że prawdziwa wielkość chrześcijanina opiera się na wierności Bogu objawionemu w Jezusie Chrystusie.
Oggi mi trovo in mezzo a voi per rendere grazie a Dio Altissimo per la perseveranza della Chiesa di Leopoli nel periodo difficilissimo della sua storia.
Dziś jesteśmy, jestem pośród was, aby złożyć Bogu dziękczynienie za wytrwałość Lwowskiego Kościoła w najtrudniejszym okresie jego historii, w smutnych latach wojny i w okresie powojennym. Pomimo wielkiego upokorzenia i zniszczenia tej ziemi, chrześcijanie wytrwali i przetrwali. Możemy postawić sobie pytanie, dlaczego tak się stało?
Stało się to dlatego, że nasza wiara zbudowana została na skale. I nawet jeśli wielu ludzi doświadczyło ogromnego zniszczenia i wielu ran, Kościół we Lwowie i w Ukrainie nie upadł, ponieważ został osadzony na fundamencie mocnym, to znaczy na Jezusie Chrystusie. I za to właśnie dziękuję Bogu i składam wam życzenia z okazji dwudziestej piątej rocznicy odnowienia struktur Kościoła katolickiego. Pochylam się z wielkim uznaniem wobec tych kapłanów, którzy w tym czasie pracowali w, w niewielu otwartych kościołach, oddając hołd zakonnikom i zakonnicom pracującym w ukryciu i setkom prostych osób świeckich, które były prawdziwie żołnierzami Boga, nie stawiając nic więcej ponad służbę Bogu i miłości. Patrzę w geście uznania w kierunku każdej rodziny, w której przetrwała tożsamość katolicka poprzez praktykowaną modlitwę, odmawianie różańca, czytanie katechizmu i Pisma Świętego. Oddaję hołd wszystkim babciom i dziadkom oraz rodzicom, którzy nie lękali się i z poświęceniem wychowali religijnie swoje dzieci i wnuczki. Postawę wdzięczności, postawy wdzięczności potwierdzają słowo powiedziane przez świętego Jana Pawła drugiego tutaj w Lwowie przed dwudziestoma pięcioma laty. Pragnę złożyć hołd wam wszystkim, drodzy kaplani, zakonnicy, zakonnice, którzy pozostaliście wierni temu ludowi Bożemu. Do was zaś, którzy teraz stajecie u boku tych ofiarnych sług Ewangelii i staracie się kontynuować ich misję. Mówię, nie lękajcie się, nie lękajcie się. Chrystus nie obiecuje łatwego życia, ale zawsze zapewnia nam swoją pomoc. Після п'ятнадцяти років повторюю ці слова в урочистий день подяки, пригадуючи ще один важливий заклик святішого Отця Папи «Duc in altum» – «Виплинь на глибінь», Львівська Латинська церква. Господь з тобою, не лякайся труднощів, які також і сьогодні на твоєму шляху. З Христом здобудеш перемогу. Ці слова відкривають значення тайни та пастирської місії церкви.
Ми не можемо забути їх, дорогі священики, богопосвячені особи та всі вірні. Ми повинні викарбувати ці слова у нашому серці. Якщо хтось полишає човен Христа, то знаходить лише безодню смерті та знищення. Залишається лише пісок, на якому не може вирости надія та істинне життя. І людина залишається слабкою, неспроможною бачити та встояти перед найважчими життєвими проблемами. Дивіться, як діяли ваші святі, що посвятили своє життя, аби всім вказати, що єдиний фундамент спасіння є в Ісусі Христі. З чого почав блаженний Яків Стреппа, францишканець, котрий ніс всім людям, як бідняк з Асізі, мир і добро. Його не прийняли мирно в Галичі. Більш того, як каже історія, його зустріли з камінням. Але це каміння не злякало убогого францишканця. Навпаки, воно підштовхнуло його до ще більшої любові. Ви пам'ятаєте, що зробив святий Зигмунд Гроздовський? Ця особистість є чудовим прикладом людини з добрими очима, що так прекрасно вписується в загальну картину надзвичайного ювілею року милосердя. Він побачив бідність і почав діяти. Він не пройшов мимо, байдуже дивлячись в інший бік, але простягнув до потребуючого руку, наповнену щоденним хлібом. Згадуємо блаженну Марту Вицьку, медсестру повну милосердя, що належала до конгрегації сестер милосердя, беатифікацію котрої я мав радість очолювати двадцять четвертого травня дві тисячі восьмого року, саме у вашому гарному місці. Ці постаті пов'язані з вашою рідною землею, являються прикладом для всіх християн, що може зробити вірна і щедра відповідь на заклик Христа – виплисти на глибінь. Також і сьогодні ми можемо сказати, якщо їм вдалося, чого, чому це не може вдатися і нам?
Cari fratelli e sorelle, permettetemi di ricordare brevemente, durante questa celebrazione giubilare nella cattedrale di Leopoli, il primo arcivescovo metropolita del dopoguerra, Sua Eminenza il Cardinale Marian Jaworski. La malattia e la convalescenza dopo l'intervento chirurgico non gli hanno consentito di stare qui con noi, ma egli sta abbastanza bene. Voglio dire Eminenza, la ringraziamo sinceramente per il dono della sua vita e preghiamo il Signore per il ristabilimento della salute e per la capacità di offrire ancora la sofferenza per l'arcidiocesi che ha servito con tanta dedizione. Tutti sappiamo come il porporato ha legato la sua infanzia per nascita a Leopoli, per tornarci come metropolita e ricostruire dalle rovine questa chiesa. Non lo possiamo dimenticare e per questo le diciamo sempre grazie.
Drodzy bracia i siostry, pozwólcie przypomnieć krótko podczas tej jubileuszowej celebracji w katedrze lwowskiej pierwszego jej powojennego arcybiskupa, jego eminencję kardynała Mariana Jaworskiego. Choroba i rekonwalescencja po operacji nie pozwolili mu być tutaj z nami. Chciałem powiedzieć, najprzewielebniejsza eminencjo, dziękujemy Ci szczerze za dar Twojego życia i prosimy Pana o powrót do zdrowia i o zdolność ofiarowania swojego cierpienia za archidiecezję, której to służyłeś z takim oddaniem. Wszyscy pamiętamy, jak kardynał urodzony we Lwowie powrócił tutaj jako metropolita i odbudowywał z ruin lwowski kościół. Nie możemy o tym zapomnieć i składamy mu podziękowanie. Nie wolno w tym miejscu zapomnieć o odważnych biskupach waszego kościoła. Z wielką czcią wspominamy zmarłych pasterzy, ukrytego biskupa Jana Cińskiego, biskupa Jana Olszańskiego i ojca Rafała Kiernickiego oraz emerytowanych ordynariuszy biskupów Jana Pruńskiego i Stanisława Padewskiego. Oni zasłużyli się bardzo w przetrwaniu Kościoła w Ukrainie. Pozdrawiam także wszystkich kapłanów, na pierwszym miejscu tych najstarszych, którzy ukończyli seminarium w Rydze, a także pokolenie najmłodszych kapłanów, którzy odkryli swoje kaplańskie powołania już w wolnym Kościele. Nie możemy w tym miejscu zapomnieć o kapłanach z Polski. Opuściliście swoją diecezję. Realizujecie tutaj wspaniałomyślnie i z dużym zaparciem posługę duszpasterską. Dziękujemy Bogu za was, odważną, za waszą odważną decyzję i za waszą pomoc. W Kościele szczególną rolę odgrywają wspólnoty zakonne. Wiem, jakim potencjałem dysponujecie i wiem o waszej dobrej woli. Na pierwszym miejscu zacznę od podziękowania tym braciom i siostrom, którzy wypełniali swój zakonny charyzmat.
W podziemiu podczas bolesnego okresu prześladowań, a kiedy w końcu nadeszła wolność, mogli na nowo przywdziąć swój zakonny habit, przyciągając do tej formy życia nowe pokolenia. Dziś w archidiecezji istnieje wielu wspólnot. Nie można nie podkreślić tutaj wielkiego wkładu w pracę duszpasterską, jaką mają bracia i siostry, którzy przybyli z Polski. Wielu z nich przyjechało tutaj, jako tylko pojawiła się wolność, aby powrócić do miejsc, gdzie wcześniej pracowali. Dziękuję za waszą wielką pracę na polu opieki zdrowotnej, opiece nad chorymi, w katechezie i w nauczaniu dzieci i młodzieży. Cieszę się z tego osobiście jako duchowy syn świętego Jana Bosko. Pozdrawiam podczas tej celebracji eucharystycznej wszystkich zebranych w tej katedrze i proszę was, abyście przekazali moje pozdrowienie waszym parafiam i waszym rodzinom.
So che non è facile vivere oggi in Ucraina. So che c'è tanta povertà, tanta ingiustizia e timore per il futuro. La guerra che imperversa da più anni aumenta la disperazione e il dolore.
Знаю, що жити сьогодні в Україні непросто. Знаю, як багато є бідності, як багато несправедливості та страху перед майбутнім. Війна, що лютує вже кілька років, збільшує відчай та біль. Тисячі могил вбитих на сході України та щораз більше число покалічених через війну. Думаю, що двадцять п'ять років тому, коли Україна стала незалежною державою, ніхто не очікував на подібну ситуацію. Залишається непростою загальна декларація прав людини Організації Об'єднаних Націй, що у першій статті проголошує: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розум і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. Цитую ці слова і відчуваю біль, коли роздумую, що після двадцяти п'яти років від проголошення незалежності України ця земля ще не вільна від війни. З усіх сил благаю, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, від мору, голоду, вогню і війни, особливо від війни, врятуй нас, Господи.
Cari fratelli e sorelle, c'è ancora un evento per il quale dobbiamo ringraziare Dio. Si tratta del quindicesimo incontro arcidiocesano della gioventù e quindi anche un anniversario, un giubileo. Permettetemi di rivolgere alcune parole ai giovani che oggi pregano con noi. L'incontro di quest'anno si svolge sotto il motto Andate e predicate. Soffermiamoci allora brevemente sulla meta da perseguire e su che cosa predicare.
Дорогі брати і сестри, є ще одна подія, за яку маємо дякувати Богу. Маю на увазі п'ятнадцяту архідієцезіальну зустріч молоді. Це теж річниця і ювілей. Дозвольте мені скерувати кілька слів до молоді, що сьогодні молиться з нами. Цьогорічна зустріч приходить під гаслом «Ідіть і проповідуйте». Застановімось коротко над цією ціллю, до якої треба йти, і над тим, що проповідувати. Святий Йоанн Павло Другий одного разу сказав до молоді: «Будьте вимогливі до самих себе, навіть якщо інші не вимагатимуть від вас». Ці слова передусім спонукають йти вперед, бути вимогливим до самих себе, ставити собі високі цілі і намагатися їх осягнути шлях, шляхом, вказаним в Євангелії. Висока мірка християнського життя. Не називайте ніколи гріх любов'ю, брехню істиною, зло добром, лицемірство дружбою. Війдіть в самих себе і дослідіть своє сумління, аби бути чистими і справжніми перед вічною красою. Ідіть і проповідуйте. Що значить проповідувати? Відповім вам словами Папи Франциска, промовленими до молоді під час Всесвітнього дня молоді в Кракові. Тепер ми не станемо кричати проти когось, не станемо сваритися, не хочемо нищити, не хочемо ображати. Ми не хочемо перемагати ненависть ще більше ненавистю, перемагати насильство ще більшим насильством, перемагати терор ще більшим терором. І наша відповідь цьому світові в стані війни має ім'я. Це називається братерство, називається співдружність, називається сопричастя, називається родина. Отож, мої молоді друзі, проповідуйте те, що нас просив Папа: товариськість, братерство, сопричастя і родину.
Cari fratelli e sorelle, prima di concludere vi comunico il saluto e la benedizione di Papa Francesco, che ho incontrato domenica in piazza San Pietro dopo la canonizzazione di Madre Teresa di Calcutta, e del Papa Emerito Benedetto sedicesimo, che si unisce a Monsignor Miecislao e a tutti voi con il ricordo e la preghiera. Li ringraziamo di cuore e vi prometto di portare a loro il vostro affetto e la vostra preghiera. Ora rivolgiamo il nostro sguardo alla Madre di Dio, che voi chiamate la bella stella della città di Leopoli, e chiediamole che ci aiuti sempre a perseverare nella fede, ci insegni la speranza e ci liberi dalla disperazione. Ella è la madre del bell'amore. Noi abbiamo bisogno di una madre che ci aiuti a proclamare non solo con la bocca, ma con tutta la nostra vita, Leopolis semper fidelis.
Drodzy bracia i siostry, kończąc te słowa, te słowa, chciałem wam przekazać pozdrowienie i błogosławieństwo papieża Franciszka, którego spotkali w niedzielę na placu Świętego Piotra po kanonizacji Matki Teresy z Kalkuty oraz papieża emeryta Benedykta szesnastego, który łączy się z arcybiskupem Mieczysławem i z wami wszystkimi w pamięci i modlitwie. Dziękujemy im z serca i zapewniam was, że przekażę im wasze przywiązania i waszą modlitwę. Teraz zwracamy nasze spojrzenia na Matkę Bożą, którą nazywacie piękną gwiazdą miasta Lwowa, i prosimy o nieustanną jej pomoc, abyśmy wytrwali w wierze i aby uczyła nas nadziei oraz chroniła od rozpaczy. On jest Matką pięknej miłości. Potrzebujemy Matki, która nauczy nas głosić nie tylko ustami, ale i życiem. Leopolis semper fidelis.
Niech Bóg błogosławi Kościół w Ukrainie. Amen.